Dorota, Klaudia, Ania, Marta, Andrzej, Malwina, Jagoda, ciocia Ania i Anna.
Ja ze swojej strony też chciałbym wszystkim podziękować. I słuchajcie, najpiękniejsze podziękowanie będzie, jak wejdziemy i damy czadu dzisiaj na Jasnej Górze. Chciałbym jeszcze powiedzieć wszystkim, jak wrócicie do domu, nie przejmujcie się, róbcie swoje. Studio jest doskonałym przykładem, że wystarczy chcieć. Nie potrzeba inicjatywy nikogo z zewnątrz. Ci młodzi ludzie sami się zebrali. Nie potrzebowali niczyjej pomocy. Bierzmy się do pracy tam, gdzie jesteśmy, w domu.